Piwo ci wpadło w oko.
<laughs> Cześć, cześć. Jesteśmy u Daniela w domu z rodziną, której nie widzicie. I tutaj zjedliśmy bardzo dobry obiad i zjedliśmy mrowisko. Prawie zjedliśmy kartacze. Było dużo dobrych rzeczy.
To nie jest kartacz, sękacz.
Sękacz.
A, sękacze. Sękacze. A tu patrzcie, drugiego Daniela, który też tutaj zawitał z tymi wszystkimi rzeczami.
Podobnie smakuje. O. I całe piwo nam wypili.
Tak.
Tak.
Daniel otworzył właśnie piwo okiem, co nie?
Okiem. Tak, tak.
No i cały, cały, cały wieczór tu już siedzimy przy tym stole i jest bardzo fajnie. I chłopaki też mają kanał na YouTubie. Powiedzcie, co to za kanał.
No jaki kanał?
Jaki ma kanał? Kanał powstał w 1980 roku, kiedy Daniel wziął łopatę i po prostu wykopał taki kanał.
Giżycki, tak?
Tak, kanał miał na początku prowadzić z Niegocina do morza, <laughs> ale mu nie wyszedł.
Na świecie nie było, nie byłem. A to nie ten kanał przez tam, co kopią przez Mierzeję Wiślaną?
Tak,
To jest kontynuacja tego kanału.
dokładnie.
A, tak.
A tak szczerze, no mamy taki kanał, w zasadzie od niedawna ten kanał powstał, bo również tak jak tutaj nasi przyjaciele pasjonujemy się różnymi podróżami. Kanał się nazywa Outsiderzy, tak?
Tak.
Tak, bo ty żeś to wymyślał, także wybaczcie koledze za tą nazwę, no ale ja chciałem coś...
Tak z angielskiego będzie to. To z tej piosenki Outsider miał być.
Ja chciałem w ogóle nazwać kanał w skarpetkach przez świat, ale nie wyszło.
A nie chciałeś Boso przez świat nazwać?
Nie grubasy przez świat?
Nie, grubasy przez świat miało być na samym początku, ale...
Tak, tak. Ale baliśmy się, że schudniemy i co? Trzeba będzie nazwę zmieniać i wszystko.
Tak. No, kolega wygrał z anoreksją. <laughs> Nie, żartuję. Także no zapraszamy. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak najbardziej zapraszamy. Myślę, że z Maćkiem tu porozmawiamy, to może w opisie nawet zamieści linka do...
Linka.
Albo w tym kącie może się uda nawet.
O.
W tamtym kącie, tak, tak. Tam gdzie ten pająk chodzi.
Tutaj weźmiemy spraya na tej pięknej białej ścianie namalujemy. Nie mają twoje dzieci takiego pisaka?
Mają, mają, wiesz, ale to ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby napisali.
Aha. Ale to w komputerze przecież się robi takie rzeczy.
No ba, w twoim.
Generalnie też chcieliśmy tutaj Maćkowi podziękować za zaproszenie, bo no, byłem zaszokowany, że pośród tylu milionów zaproszeń wybrał właśnie moją rodzinę.
Mocny komputer.
Także fajnie, bardzo się cieszę za te przybycie, że pochwalił mój obiad. <laughs>
A co było na obiad?
No obiad takie tam
Ziemniaczki,
Kotleciki.
ziemniaczki byli.
Z jajkiem sadzonym.
sałata i ten, jak to się nazywa, kotlety czy sznicle, zależy od
Na bogato.
W Krakowie kotlety.
regionu, nie wiem, jak tu się nazywają.
Znaczy to są indyk z Biedronki taki w mące, tak?
No.
Ty nie obrażaj indyków.
W panierce coś, jakieś mięso.
W panierze, tak.
No, sama panierka.
Więcej.
To ja teraz szybko powiem, tutaj przerwę chłopakom.
Mortadele w panierze.
Oglądaliśmy może jeden odcinek z Jordanii i jest, słuchajcie, super zmontowany, w ogóle bardzo się fajnie ogląda. Ja się zszokowałem, a chłopaki potrafią o wiele, wiele, wiele więcej zrobić, bo ten odcinek od ciebie jeszcze nie jest jakby to, co montujesz 2 lata, 2 minuty, to jeszcze nie jest publiczne, to jest na razie...
Nie, to jeszcze tak z 3-4 lata myślę.
A, no. Ale kiedyś zobaczycie ten kunszt.
Ale dopracowane będzie, tak?
Na Polsacie będzie jako reklama.
Tak.
Na pasku TVN.
A teraz pojawiają się odcinki z Turcji.
Turcji. Tak, w Turcji byłem dosyć niedawno.
Na wycieczce z biura podróży.
Nie, to nie było z biura podróży, po prostu wsiadłem w samolot, poleciałem, nagrałem parę ciekawych ujęć materiałów, także no i składam go teraz na bieżąco, nie?
I jechałeś autostopem, nie?
Autostopem, samolotem. W samej Turcji, bo teraz tak do Efezu pojechałem autostopem, natomiast już stamtąd wróciłem samolotem do Alanii, nie?
A.
Także trochę taksówką, trochę autostopem, trochę samolotem.
Więc kliknijcie w ten link albo w ten link, nie wiem gdzie teraz jest. I zobaczcie.
Daniel chciał kliknąć, ale patrzcie jeszcze.
Patrz, jaki ten link jest, nie? No.
No, a my się po prostu już, słuchajcie, żegnamy. Na dzisiaj oczywiście, bo zobaczycie, co się będzie działo dalej w tym vlogu, tak, bo my zaraz idziemy spać, ale jutro gdzieś tam dalej ruszamy w trasę. Mam nadzieję tylko, że nie będzie padać. Także hej.
No cześć. Następnego dnia jesteśmy jeszcze w okolicy Giżycka, a dokładnie przy wiosce Kruklanki. A za mną jest wał kolejowy kiedyś, gdzie jechał pociąg do Olecka. A jak zejdziemy tutaj, to zobaczymy zwalony most. On został zbudowany w 1908 roku i służył 7 lat i wtedy został już zburzony przez Rosjan, jak się cofali w I wojnie światowej. To był po moście w Stanczykach, który też chcemy dzisiaj jeszcze odwiedzić. To był po tym moście najdłuższy taki most kolejowy na Mazurach. Czyli w 15 roku został zwalony, a już parę lat później został odbudowany, a w II wojnie światowej Drugi raz został zwalony. A tak naprawdę chyba nawet nie w wojnie, tylko tuż po, bo Niemcy minowali ten most, a z jakiegoś powodu go nie wyburzyli, wysadzili.
Wysadzili.
Parę miesięcy to tak leżało z tymi wszystkimi materiałami wybuchowymi. A jak Rosjanie przyszli i zaczęli grabować, to mieszkańcy okolicznych wsi go zburzyli, żeby powstrzymać Rosjan.
No tu jedziemy, słuchajcie, naprawdę przez piękną okolicę. Te lasy, to wszystko nazywa się Puszcza Borecka. Nie jesteśmy na Green Velo, bo po prostu jedziemy sobie swoją ścieżką, ale dojedziemy w końcu do Green Velo. Nie trzymamy się tak ściśle, po prostu my lubimy jakby własne drogi i widzicie, że znajdujemy zupełnie fajne, piękne miejsca.
Zmieniliśmy troszeczkę trasę, bo wcześniej jeszcze myśleliśmy, że dojedziemy najpierw do Green Velo i potem jedziemy dalej. Ale możemy nocować w Filipowie.
Obok Rospudy.
Tak. Obok jeziora Rospudy. I po prostu łatwiej jest najpierw jechać tam, a potem wrócić na szlak Green Velo. Więc te mosty w Stanczykach będą raczej jutro, a nie dzisiaj.
Tak jest. Słuchajcie, jesteśmy w bardzo ładnym miejscu. Będziemy tutaj jeść śniadanie, czy tam drugie śniadanie, no po prostu taka przerwa, może już bardziej nawet obiadowa, bo jest prawie trzecia godzina.
Kanapki.
Natomiast chciałem wam powiedzieć, zwrócić uwagę po prostu, no może czegoś takiego nie widzieliście, jakie jest to rozdawnictwo Unii Europejskiej nie zawsze słuszne. No jak łatwo jest napisać projekt, wyrwać jakąś kasę i na przykład zrobić rzecz, która nikomu do niczego nie jest potrzebna, nie? To jest taka niby coś do trenowania. Widzicie, to jest całkiem zarośnięte. To świadczy o tym, że nigdy nikt tutaj po prostu nie ćwiczył. Tu jest druga taka rzecz. Podejrzewam, że jeśli by się chciało, to te pieniądze można by wydać na jakiś inny, bardziej zacny cel. Ale to są jakby takie najprostsze rzeczy. Tutaj nie trzeba być magistrem, tutaj wystarczy mieć wykształcenie podstawowe, wpisać tam jakieś dane do wniosku. Unia przyjdzie, Unia da, ktoś zarobi i wiatka stoi. Dla nas ok, ale ogólnie czy to jest ok, no to rozsądźcie już sami. No i dojechaliśmy na Suwalszczyznę. A dokładnie jesteśmy, słuchajcie, w Dolinie Rospudy.
Dokładnie, jedziemy doliną.
Tam.
Bo to wszystko tutaj to jest w dolinie. I dzisiaj się tutaj zatrzymujemy na noc za parę kilometrów nad jeziorkiem. Okazało się, że znajomego znajomy ma tutaj po prostu jakiś domek letniskowy, no i jest taka możliwość, żeby sobie tam zostać. Nie wiem, czy będziemy spać w domku, czy w namiocie, ale w każdym razie miło, bo będziemy tak czy owak na przyrodzie.
Tak. Nad jeziorkiem.
Jest szansa tak, że się w jeziorku wykąpiemy. Zresztą mam nadzieję, że uda się, to wam wszystko pokażemy.
Tak.
No i słuchajcie, idziemy nad piękne jeziorko się kąpać, ale przede wszystkim musimy podziękować pani Halinie, która nas bardzo miło przed chwilą przyjęła tam w domku za naszymi plecami. A pani Halina jest to mama Andrzeja, którego osobiście nie znamy.
Andrzeja.
A Andrzej jest kolegą Adama, którego też również osobiście nie znamy, nie spotkaliśmy się, ale rozmawialiśmy przez telefon. A Adam po prostu nas zna z YouTube'a i kiedyś się zgadaliśmy i on nam jakby to miejsce tutaj udostępnił, ponieważ jest to jego kolegi, więc myśmy tu przyjechali dzisiaj, no i bardzo jesteśmy zadowoleni. Teraz idziemy na pomost. Słuchajcie, spróbujemy przynajmniej się wykąpać.
Tak.
No.
Tu podobno w tym jeziorze jest najczystsza woda z tych wszystkich jezior w okolicy.
I jest podobno bardzo głębokie i nazywa się Jezioro Białe. Ale chyba nie jest to, bo jeszcze jest takie duże Jezioro Białe koło Białej Podlaskiej, ale to jest chyba po prostu inne Jezioro Białe.
Tak.